Gość waszego radia FM.
Czas na magazyn Gość Waszego Radia FM, przy mikrofonie Sylwia Wysocka, a goszczę dziś Małgorzatę Pawlaczyk, kierownik referatu obsługi bezpośredniej w Urzędzie Skarbowym w Mogilnie. Witam serdecznie.
Dzień dobry Pani, witam Państwa serdecznie.
Pani Małgorzato, gorący okres, składanie PIT-ów, więc warto chyba powiedzieć o możliwościach, jakie daje e-Urząd Skarbowy. Zacznijmy może od tego, czym jest e-Urząd Skarbowy.
E-Urząd Skarbowy to serwis znajdujący się na stronie internetowej podatki.gov.pl, w którym klienci Krajowej Administracji Skarbowej szybko, łatwo i kompleksowo załatwią swoje sprawy podatkowe. Zrobią to w dogodnym momencie i korzystając z dowolnego urządzenia posiadającego dostęp do internetu.
A w jaki sposób można się zalogować do e-Urzędu Skarbowego?
Dostępne są trzy sposoby logowania. login.gov.pl, czyli możemy się zalogować przez profil zaufany, przez e-dowód i bankowość elektroniczną. Następny sposób to aplikacja mObywatel oraz trzeci sposób to dane autoryzujące, czyli podajemy PESEL lub NIP i kwoty przychodu. Dzięki personalizacji danych w e-Urzędzie Skarbowym zalogowany użytkownik ma dostęp do przeznaczonych do niego informacji i usług.
A jakie sprawy można załatwić przez e-Urząd?
Przez e-Urząd można załatwić bardzo wiele spraw. Przede wszystkim można uzyskać zaświadczenie. Umożliwia przedsiębiorcom i osobom fizycznym proste i szybkie wypełnienie wniosku, dzięki któremu można otrzymać elektroniczne zaświadczenie i można takie zaświadczenia uzyskać. O niezaleganiu w podatkach lub stwierdzające stan zaległości, o wysokości dochodu podatnika, o wysokości przychodu, dochodu, podatku należnego oraz składek na ubezpieczenie wykazane w zeznaniu PIT. Można również dokonać aktualizacji danych na zgłoszeniu ZAP-3. Usługa skierowana jest dla osób fizycznych, które są objęte rejestrem PESEL, nie prowadzą działalności gospodarczej, nie są zarejestrowanym podatnikiem podatku od towarów i usług, nie są płatnikiem podatków i nie są płatnikiem składek na ubezpieczenie społeczne i ubezpieczenie zdrowotne. Ten formularz umożliwia zaktualizowanie swoich danych w Urzędzie Skarbowym i między innymi możemy zaktualizować adres zamieszkania, dane kontaktowe, jak numer telefonu, adres mailowy, adres elektroniczny na ePUAP, a również możemy zgłosić osobisty rachunek bankowy, na który będą trafiać zwroty podatków lub nadpłat. Dane zaktualizowane przez złożenie zgłoszenia ZAP-3 są publikowane na koncie podatnika w e-Urzędzie Skarbowym i znajdują się dosłownie na drugi dzień po tej aktualizacji. Ponadto przez e-Urząd można wysłać pismo ogólne. Usługa taka jest skierowana do wszystkich obywateli, w tym przedsiębiorców i osób fizycznych, i umożliwia wysłanie do urzędu pisma w dowolnej sprawie. Możemy również złożyć wniosek o stwierdzenie nadpłaty i umożliwia to proste i szybkie wypełnienie formularza, dzięki któremu otrzymamy kwotę nadpłaconego podatku. Możemy również złożyć tzw. czynny żal, czyli jest to złożenie do urzędu w formie elektronicznej zawiadomienia o popełnieniu czynu zabronionego, na przykład spóźnimy się z deklaracją podatkową. Również możemy złożyć zawiadomienie ZAW-NR. Ta usługa jest skierowana dla przedsiębiorców. Umożliwia zgłoszenie do urzędu zapłaty należności na inny rachunek niż ten podany w wykazie podatników VAT. Możemy również złożyć wniosek o zaliczenie nadpłaty lub zwrotu podatku na poczet innych zobowiązań. Usługa skierowana dla wszystkich obywateli, w tym przedsiębiorców i osób fizycznych. Pozwala na wskazanie rodzaju należności, na którą urząd zaliczy nadpłatę lub zwrot zgodnie z dyspozycją klienta. Możemy wyjaśnić przeznaczenie wpłaty. Prosto, szybko można złożyć wyjaśnienie i jednocześnie dyspozycję właściwego zaliczenia wpłaty, którą urząd zakwalifikował jako wpłatę do wyjaśnienia, bez konieczności osobistej wizyty w urzędzie.
A jakie inne usługi oferuje e-Urząd Skarbowy? Bo tutaj myślimy też o e-picie, prawda?
Tak. Przede wszystkim możemy się zalogować do e-urzędu i mamy dostępność usługi Twój e-PIT. Jest to usługa oferowana przez Krajową Administrację Skarbową i dotyczy zeznań PIT 37, PIT 28, PIT 36 i PIT 38. Jest w tej usłudze Twój e-PIT wstępnie przygotowane zeznanie podatkowe, które możemy, logując się, przeanalizować. Jeżeli wszystko się zgadza, możemy je zatwierdzić i wysłać. Również przez tę usługę Twój e-PIT możemy w ten sposób złożyć korektę zeznania podatkowego. Również w e-urzędzie możemy prześledzić swoje mandaty. Zobaczymy mandaty, które zostały nałożone na podstawie informacji, które posiada Krajowa Administracja Skarbowa i znajdziemy tutaj mandaty karne kredytowane, w tym zapłacone terminalem i mandaty zaoczne wraz z informacją o kwocie do zapłaty i ewentualnie prowadzonym postępowaniu egzekucyjnym. Również jest opcja zapłaty mandatu online. Możemy również w e-urzędzie dokonywać płatności online. Jest to usługa skierowana dla przedsiębiorcy i podatnika, który płaci należności wyłącznie za siebie. I tutaj jest taka dogodność, że ta płatność automatycznie uzupełnia wiele danych w przelewie i mamy dostęp do historii płatności w e-Urzędzie Skarbowym i informacji o ich statusie. Możemy również dokonywać płatności podatkowych na mikrorachunek podatnika. Banki, które są obsługiwane w e-urzędzie, to m.in. ING Bank Śląski, PKO Bank Polski, Inteligo, Kasa Stefczyka, PNB Paribas, banki spółdzielcze.
A co zrobić, jeśli naszego banku nie ma na liście, bo mojego akurat nie ma?
Jeżeli naszego banku nie ma na liście, można skorzystać z usługi przelewu podatkowego w naszym banku. Pamiętajmy, aby w przelewie wpisać tytuł płatności, symbol formularza podatkowego oraz za jaki okres płacimy podatek. Jak wejdziemy na swoje konto i mamy dostęp do płatności mobilnych, to pojawia nam się rodzaj przelewu, przelew podatkowy. To jest przelew przeznaczony do Urzędu Skarbowego. Również w urzędzie możemy prześledzić zwroty podatków. Możemy sprawdzić informacje o zwrotach z zeznań podatkowych i VAT z ostatnich 2 lat kalendarzowych.
Czy musimy dokonać jakichś dodatkowych jeszcze czynności, żeby móc korzystać z e-urzędu?
Nie, nie musimy, ponieważ korzystanie z e-Urzędu Skarbowego nie wymaga żadnej dodatkowej rejestracji czy aktywacji w swoim urzędzie skarbowym. Jest jednak bardzo wygodne, bo bez wychodzenia z domu 7 dni w tygodniu mamy możliwość załatwienia wielu spraw online. Ponadto po wyrażeniu zgody w e-urzędzie możemy otrzymać drogą elektroniczną pisma z urzędu. Wystarczy w systemie wyrazić zgodę na otrzymywanie korespondencji drogą elektroniczną. Gdy takie pismo pojawi się w systemie, to otrzymamy dwa powiadomienia: SMS oraz powiadomienie na adres mailowy. Jest to bardzo wygodne, zwłaszcza gdy pracujemy i jesteśmy nieobecni w domu podczas wizyty listonosza. Nie musimy tracić czasu, udając się na pocztę po odbiór przesyłki.
To pomówmy jeszcze o umawianiu wizyty w Urzędzie Skarbowym.
Tak, taka jest teraz praktyka od listopada 2020 roku, że każda wizyta w urzędzie musi być umówiona. Ta usługa skierowana jest do wszystkich podatników, którzy chcą załatwić sprawę osobiście w urzędzie skarbowym. I można na tą wizytę umówić się w trojaki sposób. Internetowo, przez dedykowaną do tego celu aplikację, telefonicznie, dzwoniąc pod numer telefonu znajdujący się na stronie internetowej Urzędu Skarbowego, a także osobiście w Urzędzie Skarbowym. Na taką wizytę możemy umówić się z wyprzedzeniem 21-dniowym. Rezerwując termin wizyty, to jest dzień i godzinę, mamy zapewnienie, że zostaniemy obsłużeni przez kompetentnego pracownika urzędu, który poświęci nam czas i omówi, wytłumaczy sposób załatwienia danej sprawy. Umawiając wizytę, mamy gwarancję, że nie będziemy czekać w kolejce, ponieważ w pierwszej kolejności obsługiwani są klienci umówieni na wizytę.
Jakie są najbardziej popularne wizyty w Urzędzie Skarbowym?
Analizując statystyki wizyt, tych rezerwacji, to mogę powiedzieć, że przede wszystkim sprawy związane z umową kupna samochodu, czyli składanie deklaracji PCC-3, sprawy spadkowe, otrzymanie darowizn pieniężnych. Również bardzo często klienci przychodzą po zaświadczeniach podatku od spadków i darowizn oraz o niezaleganiu.
Sprawy rejestracyjne, czyli aktualizacja danych, zgłaszanie rachunków bankowych i tym podobnych oraz potwierdzenie profilu zaufanego.
Urząd Skarbowy to takie doskonałe rozwiązanie, zwłaszcza dla osób ceniących czas, bo w jednym miejscu możemy załatwić kwestie, które praktycznie musielibyśmy w budynku Urzędu Skarbowego załatwiać w kilku biurach, prawda?
Tak, oczywiście.
To może tak na koniec jeszcze Pani Małgorzato, jak przebiega sprawa rozliczania PIT-ów i do kiedy mamy czas? Przypomnijmy.
Szanowni Państwo, rozliczenie zeznań, ostateczny termin na złożenie mija 2 maja, ponieważ zawsze jest do 30 kwietnia ustawowo, ale to przypada akurat na dzień wolny. Ci, którzy mają jeszcze jakieś nierozliczone swoje sprawy, mogą do tego 2 maja złożyć zeznanie drogą internetową lub przez usługę Twój e-PIT, a jeżeli tego nie zrobią, to usługa Twój e-PIT 2 maja takie zeznanie przygotowane przez Krajową Administrację Skarbową zatwierdzi. I wtedy, jeżeli wyjdzie kwota nadpłaty, to w ciągu 45 dni ta nadpłata zostanie przekazana na rachunek bankowy osobisty. Jeżeli ktoś nie ma tego rachunku zgłoszonego w urzędzie, to dostanie te pieniądze przekazem pocztowym. A jeżeli komuś wyjdzie jakaś kwota do zapłaty, to w ciągu miesiąca, czyli w maju, dostanie pisemne powiadomienie naczelnika Urzędu Skarbowego o kwocie do zapłaty.
Rozliczenie, to o którym Pani mówiła, jakby urzędowe, nie przysługuje osobom, które mają dochód z kilku źródeł, prawda?
To znaczy tak, jeżeli nie przysługuje osobom, które prowadzą działalność gospodarczą, one nadal muszą indywidualnie te zeznania składać. Usługa Twój e-PIT jest dedykowana, jest przygotowane zeznanie PIT 37, PIT 38. Jest ono automatycznie zatwierdzone tego 2 maja i dotyczy przychodów, akurat PIT 38 to są przychody z kapitałów pieniężnych, a PIT 37 tam są ujęte dochody z pracy, z emerytury, umowy zlecenia.
A emeryci mogą być spokojni? Oni chyba nie muszą.
Tak, emeryci mogą być spokojni, bo jeżeli otrzymali formularz PIT 40A z organu rentowego, to już zostali rozliczeni, a jeżeli PIT 11A, to nic też nie muszą robić, ponieważ takie zeznanie jest dla nich przygotowane i ono 2 maja zostanie w systemie zatwierdzone.
Dziękuję bardzo. Moją i Państwa gościnią była dzisiaj pani Małgorzata Pawlaczyk z Urzędu Skarbowego w Mogilnie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
To była rozmowa z gościem Waszego Radia FM.